Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym filmiku i słuchajcie, tak, mm, kilka dni mnie nie było. Przygotowania trochę do urodzin Natalii, troszeczkę gdzieś tam bieganina po lekarzach i tak dalej. Więc to wszystko gdzieś tam się, wiecie, skumulowało. Kilka dni było takich, że nie miałam ochoty w ogóle łapać za kamerę i odzywać się, pokazywać, rozmawiać, kompletnie nic. Dziś nie jest lepiej, znaczy dziś nie jest szałowo, ale jest ciut lepiej niż było kilka dni temu, powiedzmy. Pomimo tego upał, słuchajcie, mamy niemiłosierny, niemiłosierny, trzydzieści cztery stopnie, więc tak. I ja, słuchajcie, nie przyszłam w zeszłym tygodniu z podsumowaniem moich e, paragonów. E, Jak wiecie, robiłam pierwszy tydzień od dwudziestego czwartego czerwca do dwudziestego dziewiątego czerwca, a drugi był od pierwszego lipca do szóstego lipca. E, Przy czym nie robiłam codziennie też zakupów i ostatnich holi też Wam nie pokazywałam z tego drugiego tygodnia. I słuchajcie, tu są paragony właśnie te pierwsze. Tutaj mam złożone już drugie, spisane na karteczkę, sobie jeszcze policzyłam to, co znalazłam z tych paragonów. I słuchajcie tak, od dwudziestego czwartego czerwca do dwudziestego dziewiątego czerwca, przy czym przypominam, nie robiłam codziennie zakupów, było czterysta siedemdziesiąt sześć siedemdziesiąt, natomiast od pierwszego lipca do szóstego lipca też nie robiłam codziennie zakupów, było trzysta dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt sześć, czyli mniej. Też troszeczkę mniej, bo tydzień wcześniej kupiłam troszeczkę rzeczy już do jakichś sałatek, wiecie, na urodziny. Przez to też tamten tydzień był troszeczkę mm, droższy, ale nie wiem czasem, czy sobie nie zrobię takiego miesiąca podsumowującego, chociaż najlepiej byłoby od pierwszego, wiecie, do ostatniego, a ja tak zaczęłam niekoniecznie, chociaż mogę jeszcze, no bo pierwszy się zaczął, więc mogę te paragony sobie, wiecie, podliczyć. Teraz też jeszcze zaczęłam od wczoraj, chyba nie byłam nigdzie na zakupach, tak patrzę, nie, wczoraj byłam, przepraszam, mam paragon z wczoraj, ale a, tak, dzisiaj nie mam, ale tak średnio, słuchajcie, yy, faktycznie jak Lenka napisała, yy, czy, czy właśnie około dwóch tysięcy miesięcznie, dwóch tysięcy miesięcznie wychodzi na jedzenie, przy czym tak jak mówię, u nas teraz troszeczkę mniej na przykład kupuję sera, gdzie kiedyś kupowałam dużo, bo dużo tego sera schodziło, teraz jest go mniej, mniej na przykład wędlin, Zależy też właśnie jak, ile osób jest w domu, czy jesteśmy w tym tygodniu w domu, czy jesteśmy, wiecie, poza domem i tak dalej, więc to wszystko gdzieś tam ma swój, swoje ujście. Zeszły tydzień to był taki właśnie, w większości byłam sama z Natalią, albo, albo była Natalia sama, gdzieś ja byłam też poza domem, także tego, wiecie, no tydzień tygodniowi nigdy nie będzie równy, bo tak jak powiedziałam też, zanim zaczęłam, że na przykład jak kupuję chemię, no to tej chemii, wiecie, jest sporo, mm, także nie miałam jeszcze paragonu, o, jeszcze był proszek w zeszłym chyba tygodniu, ale niemiecki, nie mam paragonu, więc Wam go nie pokażę po prostu. Część gdzieś tam jak moja robi moja połówka zakupy, no to ja tych paragonów z reguły y, czasami gdzieś się, wiecie, zawieruszą albo nie weźmie paragonu i tak dalej, więc też mi jest ciężko powiedzieć, ale tak średnio pięćset złotych wychodzi tygodniowo, ale mówię, czasami jest tak, że w tych pięciuset złotych mieści się i wędlina, i chemia, mm, dodatkowo na przykład karmy jeszcze dla zwierząt, dla kotów, więc to tak jest, wiecie, mm, mówię, to nie jest miarodajny miesiąc, czy tam tydzień w tydzień, że na przykład pięćset czy trzysta złotych, bo tak nigdy nie będzie. Jeżeli byłabym sama, też inaczej by się to wszystko, wiecie, układało, inaczej rzeczy, produkty są kupowane, bo no, człowiek sam siebie wie, tak? Nie wiem, bochenek chleba bym miała powiedzmy na tydzień, więc wydanie pięciu złotych czy siedmiu złotych na tydzień, no to nie jest jakiś duży koszt. Ale wiadomo, cała reszta już troszeczkę niestety kosztuje. Dziś, słuchajcie, możecie dać znać też w komentarzu, jak u Was wychodzi tygodniowo, właśnie ile w tygodniu wydajecie na rodzinę, na ile osób wydajecie. U nas są cztery osoby, ale tak jak wcześniej wspomniałam, czasami jesteśmy we trójkę, czasami jesteśmy we czwórkę, czasami jesteśmy we dwójkę, czasami w pojedynkę jestem na przykład sama ja, bo cała reszta gdzieś się rozjeżdża. Więc to jest po prostu mm, takie, jak się mówi, pi razy drzwi, orientacyjna e, kwota. Dziś, słuchajcie, na obiad zupa ogórkowa. Szczerze powiedziawszy, przy tych temperaturach nie chce się jeść, nie chce się robić, nie chce się po prostu nic. Ale zrobiłam, żeby była, bo moja połówka stwierdziła ostatnio, już dosyć często woła o zupy, więc ma zupy. Wiadomo, gdzieś tam wkładka mięsna jest. Ale z jednej strony to fajne, bo wiecie, ugotuje się zupę i na dwa dni co najmniej jest. W zależności też jaka i ile tego ugotuję, ale średnio na dwa dni taka zupka jest. Tu mam, słuchajcie, jeszcze papryki. Wczoraj, wczoraj właśnie kupiłam taki miks w Biedronce i planuję zrobić leczo. Chociaż jeszcze nie wiem, no na razie mam garnek zajęty od zupy, więc jak dzisiaj troszeczkę domownicy zjedzą zupę, przeleję sobie do mniejszej i w tym garnku zrobię sobie leczo.
Jeszcze jedna rzecz. Tak mi się przypomniało odnośnie tego szejka, żeby nie było, ja tutaj mam już rozpo-, rozpieczętowany, ale nie chcę mi się po prostu go, wiecie, odwijać. Chociaż i tak za chwileczkę będę robiła. Jeżeli chodzi o tego szejka i przygotowanie go wedle tego, co tutaj jest napisane, czyli sześć łyżeczek tego proszku wsypujemy do szklanki, zalewamy trzysta, e, zimnym mlekiem, trzysta mililitrów i słuchajcie, to nijak się ma. Ja dodałam jeszcze trochę kostek lodu, niewiele. Mm, dałam trochę mniej mleka, bo mówię, może będzie bardziej truskawkowe. Niestety nie przypomina to takiego szejka dla mnie, nie przypomina takiego szejka, wiecie, McDonaldowskiego, ale sobie pomyślałam, akurat wtedy jak robiłam tego szejka, nie miałam truskawek. Sobie pomyślałam, że dzisiaj zrobię właśnie z truskawkami, z lodem, no i wiadomo, na mleku. I zobaczymy, czy to, czy to się bardziej sprawdzi, bo mam jeszcze, no, banany też już dzisiaj chyba trzeba na placki zużyć. Mam jeszcze tutaj taki właśnie ciasteczkowy. Tu można też ciasteczka dodać w razie W. Nie wiem, czy mam te korzenne jeszcze, te lotosa, a jeżeli nie, to mam sam krem, więc może coś wyczaruję, słuchajcie. Ale tutaj mówię, nie jest to jakoś tragiczne, że to wiecie, w ogóle nie da się tego wypić. Czegoś mi brakuje. Myślę, że może jak dodam właśnie świeżej truskawki, to może coś się zmieni, może coś odczaruję i uda się e, zrobić. Tak, także słuchajcie, ja idę dalej pić wodę. Dzisiaj chyba treningu żadnego nie będzie. Po prostu kleję się. Wczoraj jeszcze z Natalią w, ba- w badmintona grałam mm, trzydzieści pięć minut. Akurat taką pogodę w... Wiecie, udało nam się wejść w takie okno pogodowe, że nie wiało, nie padało. Fajnie było, także no te trzydzieści pięć minut chociaż takie, wiecie, aktywności zaliczone. Miejmy nadzieję, że może dzisiaj też się uda, chociaż w te dni średnio się kobietom chce, ale zobaczymy dodatkowo jeszcze te upały. Naprawdę, słuchajcie, kotka tutaj, a kotka już poszła, siedzą małe koty, jak mi się uda, to Wam pokażę. Tak wyglądają, słuchajcie, miesięczne koty. Proszę nie patrzeć na podłogę, bo mm, podłoga była wczoraj myta i przecierana. I już po prostu jest, yy, no jak widać, no to są koty. Co umyję, to za chwilę, czy przetrę, to za chwileczkę jest yy, wszystko porozsypywane. Dopóki one gdzieś tam nie będą okiełznane, to tak niestety będzie. Jak widzicie, są trzy czarne, jeden szaro, mm, czarny. One są po prostu urocze. One są tak, słuchajcie, jest jedna kotka i trzy kociaki. No są urocze. No po prostu są urocze. Najadły się i teraz odpoczywają, także mama też odpoczywa, a ja wracam dalej do chłodzenia się chyba, bo przy tych temperaturach to naprawdę.
To chyba nie, da, <clears throat> nie było dane mi dzisiaj, <laughs> słuchajcie, nagrywać. Zaczęłam nagrywać. E, zaczęłam nagrywać. I, i tak. I mi się tam ktoś przeszkodził. I coś mi się stało, zadziało i musiałam usunąć wszystko. No ale dobra, na szczęście tego nie było dużo i mogę Wam to powtórzyć. Co prawda bez już efektu, wiecie, że tu rzeczywiście coś było. Skończyłam ten shake truskawkowy, który Wam pokazywałam rano i mówiłam z góry, przepraszam za to, że jest ciemno, ale lampa mi właśnie przed, chwilecz-, przed chwileczką padła. Chociaż może coś tam jeszcze e, poświeci może. Może uda mi się zdążyć. Tak, moi drodzy. Mleko ja dałam tutaj, jest trzysta mililitrów mleka, ja dałam około dwieście chyba mililitrów. Do tego było dwadzieścia jeden gram mi zostało tego proszku, wsypałam, dodałam kostek lodu, dodałam truskawek i muszę Wam powiedzieć, że to było po prostu rewelacyjne. Bo samo w sobie z mlekiem nie jest dobre. Po dodaniu kostek lodu jest ciut lepsze, ale też nie ma szału. Dla mnie po prostu musi być mało tego proszku, znaczy mało mleka, dużo tego proszku, żeby to miało, wiecie, jakiś smak, a najlepiej dodać właśnie świeże truskawki, jakiś owoc, żeby, no tak jak tutaj truskawkowe, no to najlepiej truskawki dodać i naprawdę jest super. <clears throat> Także to by było z, w kwestii oceny i tak dalej. Ale mówię, wypiłam jed-, jednym, wiecie, duszkiem wypiłam po prostu, tak mi się chciało pić. Zresztą pamiętajcie też o nawadnieniu, bo nawadnienie jest bardzo ważne. I moi drodzy, chyba jednak lampa moja nie wytrzyma. Aha, dobra, trudno. Ja, kochani, gorąco Wam dziękuję za oglądanie. Oczywiście dziękuję nowo przybyłym subskrybentom, jest mi bardzo miło. Cieszy mnie też, że ostatnie wyświetlenia spod ostatnich filmików, szczerze powiedziawszy, przeszły moje najśmielsze oczekiwania. Jesteście wspaniali, za co Wam serdecznie dziękuję. Także witam serdecznie raz jeszcze nowych subskrybentów. Zapraszam osoby, które oglądają mnie, ale nie subskrybują, do wciśnięcia tego magicznego dzwoneczka. Będzie mi bardzo miło. I cóż, no w sumie nie wie, niedużo zostało do dwóch tysięcy, więc może, może jeszcze w tym roku uda się zdobyć dwa tysiące subskrybentów. Zobaczymy, jak to będzie. Słuchajcie, tak, ja gdzieś już powoli szukałam, rozglądałam się za rzeczami do vlogmasu, chociaż nie wiem, czy będę je w tym roku nagrywała.
No to gdzieś tam coś podpatruję, ale jeszcze tego nie kupuję. Ja wiem, że mamy lipiec, ale z reguły już wiecie, deals i inne, już z tego co wiem, to wtedy na przykład są na Halloween rzeczy. Będzie sierpień, to zobaczycie, będą już w większości sklepów i już będą bożonarodzeniowe we wrześniu albo koniec sierpnia, tak jak zwykle. Gdzieś się rozglądam, ale wiecie, czasami coś rzucę do koszyka na następny dzień, jak siadam, wyrzucam coś z koszyka i tak u mnie to wygląda, a sumą summarum okazuje się, że i tak nic nie kupuję, bo kupię na przykład gdzieś coś stacjonarnie i, i tak to u mnie, słuchajcie, jest. Także ja, kochani, życzę Wam wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że dzisiejszy, dzisiejszy wieczór i dzisiejsza noc będzie spokojna, chociaż czego, z tego, co czytałam w alercie, zapowiadają burzę z jakimś tam gradem i w ogóle wiatr ileś na godzinę. Miejmy nadzieję, że nie, słuchajcie, bo dzisiaj nawet jak wracałam do Torunia, znaczy z Torunia, to w radiu słyszałam, jak mówili gdzieś tam chyba w Szczecinie, jeżeli dobrze pamiętam, już są gdzieś szkody, już po prostu ta matka natura, wiecie, szaleje, więc mam nadzieję, że obejdzie się bez szkód, bo naprawdę z jednych ludzie nie, nie, nie wyjdą i za chwileczkę powstają nowe, także, także ja życzę Wam spokoju, wszystkiego dobrego w nowym tygodniu. Mam nadzieję, że już będzie taka większa regularność. I cóż, i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, papa.